Hej! Witajcie na kanale Podróże Karolci. Ech, nazwa kanału została zmieniona z tego powodu, że miałam większość na nagrywać <clears throat> w Szwecji o tym, jak się żyje w Szwecji. Na pewno nagram o tym jakiś odcinek. Teraz już mogę też więcej o tym powiedzieć, ponieważ mieszkamy rok czasu. Ale ze względu na to, że więcej filmów nagrywam z podróży i wrzucam, w związku z tym z Polki Szwecji kanał został zmieniony na Podróże Karo- Karolci. <clears throat> Jesteśmy teraz, kochani, na Malediwach.
Na Malediwy dolecieliśmy z Dubaju liniami lotniczymi Wizz Air. Niestety, już nie jest to możliwe, ponieważ linia lotnicza wycofała się z tej trasy. Po wyjściu z lotniska udaliśmy się na speedboat, która zabrała nas na lokalną wyspę Thulusdhoo i która została nam załatwiona przez właściciela guest house'u, u którego wynajmowaliśmy pokój. Można tam, jak i na wiele innych lokalnych wysp, dopłynąć lokalną łodzią. Taka łódź jest dużo tańsza, ponieważ można popłynąć tam już za dwa dolary. Trzeba jednak wziąć pod uwagę to, że pływa ona przeważnie raz dziennie. I z tego powodu zdecydowaliśmy się na speedboat, która kosztowała nas dwadzieścia pięć dolarów od osoby. Oczywiście z lotniska można również wydostać się specjalnymi samolotami, tak zwanymi hydroplanami, które lądują na wodzie. Z takiej opcji zazwyczaj korzystają resorty o wysokich standardach.
Thank you.
Cała podróż speedboatem z Male do Thulusdhoo trwała około trzydziestu minut. Po dopłynięciu na wyspę czekała już na nas taksówka, która zabrała nas do naszego guest house'u.
Dzisiaj akurat troszeczkę pochmurno, gdzieś tam się słońce przebija, więc płyniemy oglądać ogród rafy koralowej. Byliśmy już oglądać płaszczki,
Mieliśmy również okazję nakarmić płaszczki, z którymi snorklowaliśmy.
byliśmy oglądać rekiny.
Na snorklowanie z rekinami, tak samo jak i na inne atrakcje wodne, wybraliśmy się z Lubą, wspaniałym człowiekiem, którego poznaliśmy na wyspie, na której mieszkaliśmy. Na wszystkie takie atrakcje wodne, a w zasadzie podwodne, płynęliśmy łodzią motorową. Snorklowanie z rekinami odbywało się na wyspie, która należy do bogatego Malediwczyka i który pobiera spore opłaty za wjazd na nią. Z tego powodu wycieczka należy do jednych z droższych, ale uważam, że naprawdę warta jest swojej ceny.
Na wyspie znajduje się mała kawiarnia, przy której jest szkielet rekina wielorybiego, największego przedstawiciela rekinów. Pomimo imponujących rozmiarów i groźnie brzmiącej nazwy, rekin wielorybi jest rybą łagodną i nie stanowi zagrożenia dla człowieka. Jest jednym z trzech znanych rekinów żywiących się planktonem. My snorklowaliśmy z nurse shark, zwanymi po polsku rekinami wąsatymi. Jest to gatunek ryby chrzęstno-szkieletowej. Żywi się głównie rybami, które chwyta, zasysając je wodą.
E, byliśmy oglądać żółwie.
No i to jest nasza ostatnia wycieczka, bo zostały nam już tylko trzy dni na Malediwach, ale jesteśmy tutaj prawie trzy tygodnie.
Na sam koniec wycieczki popłynęliśmy na Sandbank, piaszczystą wyspę, na której woda ma idealny kolor. Wyspa wynurza się z wody, lecz gdy spadnie duża ilość deszczu, wraca z powrotem pod nią i z czasem znowu się pojawia. Na Sandbank są również organizowane różne wycieczki z resortu, na przykład katamaranem z koszem piknikowym, lodówką, parasolami i leżakami. W takim przypadku cena oczywiście jest dużo, dużo wyższa. Moim zdaniem jest to miejsce, w którym chociaż raz w życiu trzeba być.
W dalszej części filmu zobaczycie, jak to tutaj wygląda, e, ja-, jakie są koszta podróży na własną rękę, nie do resortu, tylko na lokalną wyspę. E, czy naprawdę to tak dużo wychodzi i czy ludzie zawsze, jak się mówi, lecisz na Malediwy na prawie trzy tygodnie, zostawisz miliardy, e, pieniędzy. Oczywiście możesz, jeżeli lecisz do resortu i domków na wodzie, ale w resorcie też byliśmy. Co prawda nie na noc, tylko na cały jeden dzień, więc również pokażę Wam, jak wygląda resort. Ech. No i ja osobiście wolę przylecieć na lokalną wyspę po moich doświadczeniach, natomiast ocenę każdego z Was zostawiam osobno, ze względu na to, że każdy z nas jest inny, więc każdy ma inne potrzeby. Jeden lubi, jak mu przynoszą, donoszą i mieć wysoką obsługę, a inny woli chodzić własnymi ścieżkami po lokalnych wyspach i zwiedzać prawdziwe życie Malediwczyków, jak wygląda. Także zapraszam Was do oglądania. Co więcej mogę Wam powiedzieć? Resztę zobaczycie w filmie. A jeżeli Wam się będzie podobał, to dajcie łapę w górę i zostawcie suba.
Ostatnie trzy minuty tego filmu są z godzinnej wycieczki na zachód słońca skuterem wodnym, na którą wybraliśmy się z super gościem Teddy, którego tak samo jak i Lubę poznaliśmy na wyspie. Był również przystanek na sandbank, na krótką przerwę oraz na zdjęcia o zachodzie słońca. Podczas tej wycieczki mieliśmy przyjemność podziwiać delfiny.
Podwodny świat na Malediwach jest przepiękny. Ciężko znaleźć dobre słowo, by go opisać. Jestem wdzięczna, że mogliśmy tego doświadczyć i polecam każdemu to przeżyć. Tymczasem zostawiam Was z tym widokiem i do zobaczenia w następnym odcinku o Malediwach na własną rękę. Na moim kanale Podróże Karolci. Cześć!